Sobota po południu. Medan, największa metropolia całej wyspy Sumatra. Czwarte co do wielkości miasto w Indonezji. Dwa i pół miliona mieszkańców. Niewydolny system drogowy, jak w każdej metropolii w Indonezji. Moi drodzy, chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o najstarszej ulicy w mieście Medan. Najstarsza ulica Kesawan Medan jest związana nieodwracalnie z pierwszą globalizacją na świecie, która miała miejsce po otwarciu kanału Sueskiego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku i trwała do momentu wybuchu pierwszej wojny światowej. Pod koniec dziewiętnastego wieku Medan był jednym z najważniejszych miast na świecie za sprawą holenderskich kolonizatorów. Holendrzy zrobili z Medan jeden z najważniejszych ośrodków globalizacji ówczesnego świata, nie tylko w Azji, ale na całym świecie. Towarem, który dominował, był tytoń, który sprzedawano na zachodzie, głównie w Europie. A w momencie, kiedy Brytyjczycy wykradli nasiona kauczuku z Amazonii, z portugalskiej kolonii w Brazylii, zaczęto sadzić je w Malezji i później tutaj w okolicach Sumatry wyrosły wielkie majątki wokół Medan, a port zbudowany pod koniec dziewiętnastego wieku, port morski w Belawan i kolej żelazna umożliwiały to, zyski potrajały po się w ciągu każdego roku. Wiele z kolonialnych budynków jest już odnowionych, niektóre z nich należą do indonezyjskich banków. Najsłynniejszym budynkiem przy tej ulicy jest dom Tiong A Fie, który był ukończony w tysiąc dziewięćsetnym roku. Pracowało dla niego dziesięć tysięcy ludzi. Zasłynął budową wspaniałego domu, który pokażę Wam na zdjęciach.
Dom ma trzydzieści pięć pokoi i w tamtych czasach, na początku dwudziestego wieku, był centrum towarzyskie całego miasta. Tiong A Pie zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, a jego żona przeżyła go o pięćdziesiąt lat. Na ulicy do dzisiejszych czasów ostało się sporo budynków z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku, a ja zatrzymałem się tutaj w tym różowym pięciopiętrowym budynku. Jest to hotel Kama. Ta ulica też jest w miarę oazą spokoju. Znajduje się w samym centrum metropolii, dwa i pół tysiąca ludzi, mieszkańców. Może dzięki temu remontowi jest tu jeszcze względny spokój na ulicy. Dominują tutaj sklepy muzyczne i z trofeami. Można sobie zakupić też kije do golfa. Medan ma papiery na bycie jednym z najbardziej atrakcyjnych miast w Indonezji, jak i w całej Azji Południowo-Wschodniej. Ale pewno musi jeszcze upłynąć wiele wody, zanim to miasto nabierze blasku z czasu swojej świetności. Czytając raporty finansowe z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, czytając o nowinkach technologicznych zastosowanych tutaj przez holenderskich administratorów, nie dziwi, że to miasto, dokładnie ta ulica, była jedną z najbogatszych w całej Azji. Dunia Muzyk, dan Sport, Dunia Muzyk. Świat muzyki, sportu, świat muzyki. Tak jak mówiłem, sklepy muzyczne póki co. Jeszcze nie ma tu żadnych restauracji poza jedną kultową. Pewno to się powoli będzie zmieniać wraz z wzrostem zamożności mieszkańców Medan i wzrostem turystyki. Tutaj jest sklep meblowy Kesawan Mebelki. Kesawan to była pierwotna nazwa ulicy, na której się znajdujecie ze mną.
Idąc tutaj dalej prosto, jakieś, jakiś kilometr, zaczynają się wielkie mola handlowe, galerie handlowe, które przyciągają całe masy mieszkańców. Czas się zmienia, mamy dwudziesty pierwszy wiek. Ale dla miłośników starych budowli i kamieni, jakim ja jestem, ta ulica to jest podróż nostalgiczna w czasy, które znam tylko z książek podróżniczych i historycznych. Taki jest los wielu wspaniałych starych ulic w Indonezji, gdzie prywatni inwestorzy z zagranicy nie mogą wkładać swoich pieniędzy w nieruchomości i proces odbudowy takich ulic trwa dekady, gdyż oparty jest tylko na kapitale miejscowego społeczeństwa, w tym wypadku na kapitale samych Indonezyjczyków, którzy się co prawda bogacą w tempie sześć do siedmiu procent rocznie, ale zaczynali od poziomu porównywalnego z Afryką, więc ten proces będzie jeszcze długo trwał. Sklep z pamiątkami nazwany Bali, ale nic się tutaj nie dzieje. Ulica ta ma swoje wzloty i upadki, które trwają od czasów uzyskania niepodległości przez Indonezję pod koniec lat czterdziestych. Niektóre domy są odnawiane, teraz chodniki i nawierzchnia asfaltowa nowa, ale w tym czasie wiele z biznesów już zdążyło upaść albo właściciel po prostu odszedł, zmarł ze starości, nie zostawił żadnych następców. Nie pojawili się też kolejni kupcy, którzy by kontynuowali biznes poprzedników. Tutaj pięćdziesiąt metrów od głównej ulicy odkrywam kościół baptyjski, który wygląda jak sklep. Tylko krzyż na dachu zdradza, że to jest budynek religijny.
Straż pożarna próbuje przejechać jedną z wąskich ulic Medan. Żegnam Was, moi drodzy. To by było na tyle dziś z najstarszej ulicy w największym mieście Sumatry, Medan. Do następnego razu. Trzymajcie się ciepło.